Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Kochani, kochani, jak widzicie, jest noc, to nie pomyłka, nie zaczynam od końca, nie witam się z wami na końcu, po prostu jest bardzo wcześnie. E, telefon mam w samochodzie, jest godzina około czwarta trzydzieści. Chyba w ogóle miałem budzik czwarta dziesięć, a wstałem czwarta zero pięć. Tak ekscytowałem się tym, więc zegar biologiczny sam mnie obudził. E, z takich e, update'ów to e, przez to, że moja żona jest też moją przyjaciółką i też moim e, największym podróżniczym wrogiem, wiedząc, że muszę wstać o czwartej, to Angelika nagle, ja też, przyznaję się, ja też nagle zachciało nam się rozmawiać w łóżku. E, o życiu, o wszelakich naszych e, sprawach istniejących w naszym życiu i gadaliśmy do około pierwszej trzydzieści. Druga sprawa, mam zero kilometrów zasięgu, więc najpierw jedziemy na stację, e, a wstaliśmy tak wcześnie, jest tak wcześnie, ponieważ e, jedziemy do miejsca, o którym powiem wam później, za chwilę zresztą. E, jedziemy do miejsca, do którego, żeby to miało jakiś sens, to trzeba przyjechać na wschód słońca, bo później też można, no a już jest dużo słabiej, dużo gorzej, więc e, wstałem, trzy godziny snu, jestem jeszcze trochę nieogarnięty, trochę taki e, mięciutki, ale to nic, zaczynamy tego vloga. Jeśli jeszcze nie obserwujesz mojego kanału, koniecznie to zrób, a my zaczynamy film za trzy, dwa, jeden. Trasa do pokonania z tego miejsca to pięćdziesiąt pięć minut, dwadzieścia sześć mil. Rozpocznij trasę i ruszamy. Dojechałem już na miejsce, zaparkowałem i od razu jest już, jak widzicie, wschód słońca, minął troszeczkę. Nie wiem, sprawdziłem, że jest o piątej pięćdziesiąt jeden, jest piąta pięćdziesiąt trzy, już jest mega jasno, więc nie wiem, jak to sprawdzałem. E, jakiś tam błąd był zapewne, chociaż, chociaż na live sprawdzałem, więc nie wiem, nieważne. E, dojechałem, dojechałem do e, Saturnii, do e, term tutaj. Jak wiecie, jak już widzieliście na jakichś tam poprzednich odcinkach z Włoch, e, ja byłem na jednych termach, na takich dzikich bagienkach, ale to jest coś innego. Podobno jest, e, znaczy nigdy nie byłem tutaj. Wizualnie na Instagramie, na TikToku wygląda to przepięknie, ładnie. Tylko ostrzeżenie jest, że jak nie przyjedzie się o wschodzie słońca, to później jest tyle ludzi. E, I przyjechałem, to właśnie w tym momencie jeden i drugi samochód już zaparkował. Czuć naprawdę, tylko wysiadłem z samochodu, czuć tą siarę. E, idziemy, idziemy to sprawdzić. Mam nadzieję, że nie będzie dużo ludzi. Ja już widzę, jakie to jest piękne. Dym, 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 dym. No przepięknie to wygląda, ale już dziesięć osób jest. To pomyślcie, co tutaj się dzieje, jak już jest pełna godzina. Wygląda to naprawdę przepięknie.
To where you wanna be in your life, the weight on your shoulders, time to put it down. You fall and you break, you got battles to take 'em, but you figure it out, yeah. When you fall and you break, you got changes to make now.
Naprawdę nie spodziewałem się, że jest tutaj tak fajnie. E, ja wiele razy słyszałem, wiele razy z Anią mieliśmy tu przyjeżdżać całą rodzinką z Włoch. E, niestety jakoś nigdy nie było po drodze. To jest tak jak mówiłem, pięćdziesiąt minut od Castel del Piano i zawsze wybieraliśmy inne atrakcje, e, ale naprawdę jest przekozak. Nie wiem w ogóle, czy mnie słychać, bo wszędzie są wodospady, wszędzie woda się leje, więc jeśli nie, e, no to trudno, a jeśli tak, to powiem, że takie poranki mógłbym mieć naprawdę codziennie. Naprawdę. <laughs> Przyjść tutaj sobie, przyjeżdżać co ranek e, na start dnia, pokąpać się, ta woda ma trzydzieści siedem i pół stopnia. Teraz jest jeszcze zimno, więc jest fajnie. Moim zdaniem później e, może być już dużo mniej przyjemnie, bo po pierwsze, a, e, full ludzi, pokażę wam porównanie z TikToka, jak jest o wschodzie słońca, a jak jest e, później, więc e, trochę lipa jest później. E, drugim minusem jest to, że skoro woda jest gorąca, a we Włoszech jest teraz e, temperatura dochodzi do czterdziestu stopni, więc jak tu jest gorąco na dworze, na powierzchni i woda jest gorąca, to też pewnie nie jest przyjemnie, nie wiem. E, do czego dążę, że jak przyjeżdżacie tutaj, jak macie ochotę tutaj przyjechać, to koniecznie rano, bo jest mega magicznie.
'Cause you are like a ghost in my mind. I wanna escape you, but I do not believe it was right.
Ale naprawdę zajebiście, nie da się inaczej tego opisać. Kto nie wziął ręcznika, ciuchów na zmianę, kto jest teraz mokry, cały w siarce i musi jechać do domu? Kto? Warto. Energia mnie rozpiera, spałem trzy godziny, to nic. E, wracamy teraz do domu, prawdopodobnie jeszcze wszyscy śpią, chociaż nie. Moja ciocia może już się szykować do pracy. Zabawy czas, dawaj do nas do Santiago. Pokaż, mogę zobaczyć twoją córeczkę? To jest córeczka czy siostrzyczka?
Siostrzyczka.
Siostrzyczka, jak się nazywa?
Bastej.
Baśte?
Bastej.
Baśtei? Tak, a to A to jaka to narodowość?
Bastej.
Hiszpania?
Nie.
Kolumbia. Nigeria.
Kto następny?
<laughs> Ja mogę być. Możesz mi rączkę zbadać?
No, no.
No, no? Ale przecież mama spytałaś, że mama...
Sara woła na makaron z pesto.
No.
No? Wróciłem z term, poszedłem spać, znaczy jak przyszedłem, to już miałem w głowie, że e, dobra, że może nie pójdę spać, bo, bo dobrze się czułem, taki miałem skok energetyczny, ale później naprawdę mnie zmuliło. I to nie przez to, że rano wstałem, bo wstałem o czwartej, no to faktycznie jest rano, ale po prostu e, z tego powodu, że mało spałem, bo te dwie, trzy godziny, trzy chyba w końcu, ale nie całe, nie wiem, w każdym razie bardzo mało. O, <laughs> to, to myślałem, że, myślałem, że trochę to potrwa. Czy ktoś chce arbuzika? O, jak smalec, dobre? O, jakie dobre. <laughs> I co?
See the light at the end of the tunnel. It's right there, now just look up and follow. Take one step at
Umówmy się, że każdy lubi zakupy przez internet, prawda? Kiedyś było trzeba chodzić do sklepów, nie było w mieście jakiegoś sklepu, to trzeba było gdzieś jechać. Teraz mamy tą wygodę, tak świat poszedł do przodu, że ludzie kupują przez internet. Jest to forma po prostu zaopatrzenia się w rzeczy potrzebne, forma rozrywki nawet, odprężenia się, że można nawet te małe pierdółki sobie pokupować i one przyjdą i fajnie. Można też oczywiście poważne rzeczy. I jeśli jesteście osobami, którzy kupują przez internet, a każdy kupuje, więc na pewno jesteście, to mam dla Was wisienkę na torcie, dzięki której zaoszczędzicie pieniądze, a dokładnie dostaniecie zwrot pieniędzy na swoje konto. Oczywiście o czym mówię? O czymś, z czego korzystam już naprawdę wiele lat. Mówiłem Wam w kilku filmach, kilku, kilkunastu może filmach, pokazywałem Wam różne zakupy, a więc jest to serwis Cashback Letyshops. W Letyshops mamy naprawdę, nie wiem ile w tym momencie sklepów, ale naprawdę mega dużo. Myślę, że około trzech tysięcy jest Sinsay, jest Amazon. Dzisiaj właśnie i o tym Wam opowiem, bo jest Amazon i każdy ten sklep, możecie wchodzić na stronę przez wtyczkę, którą zainstalujecie wcześniej, możecie wchodzić na stronę przez aplikację, którą ściągniecie, a możecie po prostu wejść na stronę letyshops kropka com i wyskoczyły Wam wszystkie firmy, z którymi serwis Cashback współpracuje. Naprawdę firm jest tyle i co jest ważne, jak Letyshops zaczynał, to był po prostu cashback. Każda firma oferowała cashback, czyli robiliście zakupy, wchodziliście przez stronę, przejdź do sklepu, wchodziliście, robiliście zakupy i cashback wracał na wasze konto. Teraz tam już jest tyle bajer, że na przykład cashback jest cały czas, ale jest na przykład trzykrotnie powiększony. I taki jest teraz właśnie na przykład Amazon, a więc wchodzimy na sklep Amazon do piętnastu procent cashback. Klikamy przejdź do sklepu i już w tym momencie za trzy, dwa, jeden sekund jesteśmy na stronie Amazona i możemy sobie wybierać, co tylko chcemy. Ja postanowiłem, że dzisiaj popatrzę ubrania, a więc wybieram koszulkę, do tego spodnie Adidasa i gwarantuję Wam, że każdy po nie pójdzie, bo takich już dawno nie widziałem. I do tego bierzemy jeszcze jakieś buty. I tak to właśnie wszystko wygląda, a więc mega łatwe. Trzy drogi: aplikacja, wtyczka i normalnie strona. I co jest fajne, Letyshops naprawdę rozwija się cały czas, gdyż teraz cashback po złożeniu zamówienia trafia na Wasze konto do siedemdziesięciu dwóch godzin. Klikajcie w link pod tym filmem, korzystajcie z Letyshops, bo naprawdę warto. Kto nie lubi oszczędzać, kto nie lubi dostawać zwrotów na konto, no każdy, link w opisie. Wracamy do vloga. Czekaliśmy, walczyliśmy z czasem, baliśmy się, ponieważ Ania za godzinę przychodzi. Ej, no i co, zobacz, to nie widać, że to Dyson.
Nie.
A tak się baliśmy, widzisz?
Ale to dobrze, to powiemy, Ania, mamy dla ciebie prezent, otwórz to.
Super, że... Tak. Że coś dla niej przyszło, tak zrobimy.
Ty naprawdę nigdzie nie pisze.
Czyli to był, po był pomysł? Teraz.
Co to znaczy teraz? No teraz twój, ale...
W Londynie, ale mój mąż wymyślił to już trochę wcześniej.
Tak, więc tak wpadliśmy.
Ale ja te...
Zaraz o wszystkim powiem, ale... No nie widać, nie?
Nie widać nic, nigdzie nie jest napisane.
No to kurde, to bajeczka, to mamy prezent, to będzie prezent imieninowo-urodzinowy, bo wiem, że imieniny gdzieś tutaj oscylują jakoś niedługo.
Ale zaraz urodziny.
Możliwe.
Ale zaraz urodziny. W każdym razie Ania kończy za godzinę pracę i będzie czekał na nią prezent. To jest moje ulubione miejsce do nagrywania, a więc tak, wytłumaczę, o co chodzi, żeby tutaj wszystko ładnie rozegrać. Więc jakiś czas temu pomyślałem sobie, żeby kupić Ani Dysona, odkurzacz, ponieważ to nie jest taki, że ja sobie wymyśliłem i tyle, tylko że Ania ma bardzo starego Dysona, uwielbia go, nawet tego starego bardzo lubi, zawsze chwaliła, kupiła sobie i jest już bardzo stary, bo zaraz wam pokażę jaki jest to chyba model siedem, nieważne, jakiś tam stary Dyson. I ja na to wpadłem, pomyślałem sobie, ale jakoś ten pomysł się rozpłynął, tutaj nie byliśmy, zapomniałem o tym i w Londynie Angelika pomyślała sobie, że dobra, to jest ten moment, zbliżają się urodziny mojej cioci i właśnie zamówiliśmy z opcją jakimś tam ekspresową, w ogóle z włoskiej strony, no bo, no bo Dyson też jest we Włoszech i z włoskiej strony. Przyszło to chyba w czterdzieści godzin, w ogóle zapłaciliśmy za dwadzieścia cztery, przyszło w czterdzieści, nieważne, nieważne, to akurat lipa, ale nieważne. I baliśmy się, bo było napisane, że kurier przyjdzie od dziesiątej do czternastej. Moja ciocia pracuje do trzynastej i baliśmy się, że kurde, akurat po trzynastej przyjdzie. Baliśmy się również, że przyjdzie obrędowany bardzo mocno, że to Dyson, e, odkurzacz, no bo kształt, bo kształt już zdradza, prawda? Jeśli ktoś by wiedział, jeszcze by napisane było tutaj Dyson e, i, i takie opakowanie, to każdy by już wpadł, co to jest. Najnowszy jest piętnaście liczbowo, a ten jest jeszcze nowszy, jeszcze lepszy. To jest najlepszy, jaki jest. Coś tam, coś tam, nad piętnastką nawet. A uwaga, wyszedłem z domu, bo Charlie ogląda bajkę. Stara siódemeczka, tutaj widzicie, już poklejona, wysłużona. Zdała egzamin oczywiście, tyle lat służyła Ani, bardzo zadowolona Ania była z tego. Chciała sobie niedługo wymienić go, kupić jakąś dziesiątkę, jedenastkę. My jedenastkę chyba mieliśmy parę lat temu. A od czego jest chrześniak i nie wiem, kim jest Angelika dla Ani. No rodziną w każdym razie. Od czego jest rodzina? Żeby zupgrade'ować Dysona do najlepszej wersji.
Topciu! Jak było w pracy, dobrze?
Co to za paczki? Przyszły jakieś paczki? Czy to co to jest?
sto lat, sto lat, niech żyje.
Sto lat niech żyje, żyje nam!
Znaczy jeszcze nie, nie wiem, że nie masz urodzin, ale to już urodzinowy pre prezent, więc sto lat, sto lat, niech żyje, żyje
Sto lat niech żyje, żyje
A tak
nam, jeszcze raz, jeszcze
nam!
jeszcze, jeszcze do kamery.
raz, niech żyje, żyje nam.
Otwieraj!
Już, w tym momencie, masz, na, masz narzędzie.
Nawet, toż tam Jacka, Jacka mówię, jajka ze mnie robią.
Dawaj.
Otwieraj.
Toż jak, mój prezent?
No urodzinowy, masz urodziny zaraz.
No, no bo przecież nie będziemy się widzieć u, w urodziny, więc...
No, urodziny mam w sierpniu.
No ale nie będziemy się widzieć, no lipiec, sierpień, no przecież. Chodź tutaj.
To się jaja ze mnie robi.
Chodź.
Nie!
No zresztą co ja będę ci pomagał, proszę cię.
<laughs>
Jak tort sam się kroi.
Tak.
W lipcu się nie będziemy widzieć, no to wiesz.
Ale w lipcu?
W sierpniu, w sierpniu się nie będziemy widzieć, no.
No ale to dlaczego wy macie jakieś prezenty robić dla mnie?
Bo jesteś moją ciocią chrzestną,
Bo jesteś naszą chrzestną.
Ciociu.
naszą wszystko dookoła.
Ja pierdzielę, co byście kupili?
No dawaj, dawaj, pomogę ci już trochę.
Ja pierdzielę.
Co byście kupili?
O bella ciao. Bella ciao.
Tada!
Ja pierdzielę, tyle pieniędzy, ja nie mogę.
Tada!
Czego byście kupowali?
Jest to, bo to też ważne, jest to, ja myślałem, że najnowszy Dyson to jest piętnastka.
No.
A to jest nowszy od piętnastki, najlepszy jaki jest na rynku, piątej generacji, coś tam dalej nie wiem, bo, bo nie czytałem.
Ja pierdzielę. Boże święty, no dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, taki prezent.
Taki, taka wymianka, taka wymianka od twoich dzieci.
Dziękuję bardzo, kochana, dziękuję.
Proszę.
Matko kochana, takie oni prezenty mi robią. Ty widzisz, co oni mi kupili?
Teraz nie narzekaj, nie ma czym sprzątać.
Co powiedziałeś, co?
Ty widzisz, co oni mi kupili?
Co powiedziałeś?
Niech nie narzekasz, nie ma czym sprzątać.
Tak. Teraz będziesz sprzątała dopiero.
Ja pierdzielę.
Zwariowali całkiem.
Uuu. Widzisz to? Ja pierdzielę.
A, a czekaj, Ania.
Ale ty, ale to chyba najlepszy prezent, jaki mogliście, jaki moglibyście mi kupić.
No, tak mówiliśmy, że,
Ty, tak, tak.
że to będzie już, wiesz, idealnie zaplanowane.
Ja to uwielbiam, jak ja tamten pierwszy, co, co kupiłam, jak ja o nim marzyłam, o, o Dysonie, no.
No właśnie, no dokładnie. Wysłużyłaś go wszystko i teraz jest...
Jezus.
Od razu.
A ty jeszcze pokazujesz bałagan też?
Nie, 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 nie widać, tylko ciebie.
Tylko mnie? Aha, dobrze wciąga, bo wciągnęło, widzisz ten.
Piąteczka, udało się nam. Jest różnica, co? W wielkości nawet.
Nawet wielkości jest różnica.
Spakowaliśmy się, jedziemy na basen, jedziemy na nowy basen. Po... Nie, nie, no byliśmy tam raz, tak?
Tak.
Mhm.
No chyba cztery lata temu.
Byliśmy tam kiedyś i w ogóle cztery lata tam byliśmy temu i wisimy pieniądze w ogóle tam. Na trzy cztery mówimy jakieś słowo.
Okej.
Mamy trzy podejścia i mam nadzieję, że trafimy, że któryś z nas przynajmniej się, wiesz, sparuje i codziennie na każdym vlogu będziemy to trenować.
Mhm.
Trzy, cztery, niebo!
Kamera.
Co powiedziałeś?
Kamera.
A ty?
Mnie zatkało.
Trzy, cztery, samochód!
Auto.
Łóżko.
Co ty byłeś, co?
Auto.
Kurde! Auto, co ty powiedziałeś?
Piłka.
A ty?
Łóżko.
No to już, kurde, czy możemy zaliczyć?
No już trochę było.
Trzy, cztery, łóżko!
Słońce.
Co?
Słońce.
A ty?
Drzewo.
A ty?
Ziemia.
Kurde, ale coś, coś blisko. Dobra, kończymy, jedziemy na basen.
Baby, get, oh baby, get up.
No i dojechaliśmy sobie do basenu. Może jeszcze, kurde, wejdę pokazać szybko. Dobra, wejdę tylko pokazać wam, jak wygląda basen ten drugi. Może pamiętacie, bo kiedyś tutaj byliśmy. Wait a second.
We don't want this.
Eee, tylko pokażę na szybciutko. A więc ten basen wygląda w ten sposób. Ogólnie jest uważany za bardziej rozrywkowy, że tu jest po prostu fajnie, słyszycie muzyczka, to wszystko. E, minusem jest to, nie, nie misiu, minusem jest to, że jest trawa. Ja nie lubię trawy, ja lubię, jak jest tak sterylnie, fajnie. E, a tam widzicie, leżaki są na trawie, tego nigdy nie lubiłem i tu byłem chyba z dwa razy w życiu. Chodź, myszka.
Nie, idziemy do drugiego basenu, do tego co wczoraj. No i plot twist nastąpił taki.
Masakra!
<laughs> Ale przecież ty byłaś tutaj? Te imprezy też są na przykład w czepkach?
Ja... A impreza to wiesz, była w sukienkach i w szpilkach, więc wiesz.
Aha, dobra. Dobra, po prostu okazało się, już, już mieliśmy zapłacić, już pani naliczyła, przepraszam. E, okazało się, że trzeba w czepkach. Ja tego nigdy nie...
czterdzieści stopni w czepku.
Nigdy tego nie kumałem. A, znaczy ja wiem, że to pewnie jest higieni- higieniczne, bra...
Ja wiesz, co mi powiedziała, że po covidzie tak zostało, ale kurczę.
Aha, no nie, nie, nie. To już, to już zostawmy takie higieniczne, bo, bo okej, okay, mają takie warunki, mają takie zasady, nie nasza sprawa. Ja po prostu nie lubię, a, bo wyglądam w czepku jak bałwan. Ja z moją, ja z moją żarówiastą wielką banią, wiesz, jest taki czepeczek nakładam i jest taki przycisk, taki przycisk.
Ja wyglądam jak... Dobra, dobra. Ja mam dużą głowę, ale z tymi polikami to wyglądam jak nie wiadomo co.
No i a druga jest rzecz taka, że po prostu, że nie, nie lubię po prostu tego i, i także wracamy na basen, znaczy wracamy, idziemy na basen, na który cały czas chodzimy, na którym się wychowałem.
Mam dość.
Jakieś słowo motywacyjne na dzisiaj?
Woda.
Light at the end of the tunnel is right there, now just look up and follow. Take one step at a time, babe, I'm with you all the way. So baby, get up, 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 up. No, don't you stay down, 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 down. Now lift yourself.
A to jest basen, to jest nasz ulubiony, nie trzeba w czepku. Tutaj tylko jeden rok było trzeba chodzić w czepku, ten bezpośrednio covidowy. Wtedy to tutaj było zaskoczenie, że kazali, ale jak widać tam zostali przy tym. Szanuję, zasady to zasady, ale jednak wybieram <laughs> to miejsce, w którym się wychowałem. Musisz zrobić coś fajnego tak, żeby ludzie napisali w komentarzu brawo Olek! To jest twoja chwila. Dobra, dobra. Dobra, co to był? To było salto, tak? Salto w wodzie, brawo. I teraz widzowie wiecie, co z tym zrobić. Tyle lat cię uczyłem pływać, a ty nadal w rękawkach. Całe te lekcje, cały zmarnowany czas. Ile razy cię podtapiałem? Ile razy cię topiłem? I wszystko na nic. Szukam od pięciu minut kluczy do samochodu, nigdzie nie mogę znaleźć. Nagle moja ciocia Ania widzi coś czarnego w basenie. Co? Tak, chwilę jeszcze możesz. No płyń, płyń, nie rzucaj, nie rzucaj. No niestety, no. Ktoś stał w kolejce po mózg, ja stałem po... Nie wiem, szczęście w życiu na przykład. Ta, ale nie rzucaj, nie! To się nie rzuca, Charlie. Dziękuję. Charlie mówi, mogę teraz ja? <laughs> Nie, nie, naprawdę nie. Znając moje szczęście, tyle razy w życiu mi się poszczęściło, że i tym razem, Charlie, do wózka, idziemy na drzemeczkę, chodź. Będzie działać kluczyk, czy nie będzie? Będzie, będzie, prawda? Ja też tak mówię. Naprawdę, przeżyjmy tą traumę albo dobrą wiadomość razem.
Trzy, cztery. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Nie, Charlie, nie idziemy do samochodu. Szybka aktualizacja z dobrych wiadomości. Charlie śpi. E, ze słabych wiadomości jednak klucz nie działa. Biorąc pod uwagę, że przyjechaliśmy tutaj samochodem, a to jest małe miasto, to nie mamy jak wrócić do Polski.
I wanna escape you, but I do not believe it was right.
Jak można wyrzucić, y, wyjąć telefon, a kluczyka nie?
Dobra, chyba mamy, chyba mamy update sytuacji, bo, bo
Jackowe ręce włączyły i zadziałało.
Łukasz, proszę cię, zapal to auto, żeby zadziałało.
wysuszyliśmy też. Nie, na pewno, jak, jak działa pilot, to na pewno działa. E, po prostu chodzi o to, e, nie ma usprawiedliwień, tak, tak, jeśli pytacie, wskoczyłem do basenu <laughs> z kluczami w kieszeni, ale po prostu nie dlatego, to, wiesz co jest śmieszne?
Zapal to auto.
Że ja skacząc do basenu, ja zatrzymałem się, wyjąłem telefon z kieszeni, bo ja poczułem, poczułem, że telefon mam, a klucza nie czułem, że
Tak, kluczyki nie.
Wiesz co robił?
mam.
Szukał dziesięć minut klucza, nagle Olek zobaczył, że na środku basenu coś czarnego leży.
Jak to usłyszałem, kurwa, myślę, ja pierdolę.
Kurde, psia kość. Opa. Nie, na pewno, skoro klucz działa, to musi się działać. To nie ma, wiesz.
Łukasz.
Masakra po prostu.
Kurwa, zawał mniej mam.
<laughs>
Ale widzisz, Jackowe ręce włączyły. Powiemy Ani, że naprawa kosztuje pięćdziesiąt tysięcy i trzeba zapłacić dzisiaj to, bo jakaś część kosztuje bardzo dużo.
No ale co? Ale co ja? Nie, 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 to już na pewno nie uwierzy. Że Jacek powiedział, że dzwonił do elektronika i trzeba zabrać samochód do Grosseto i czeka się tydzień. Bo ona nie uwierzy, że pięćdziesiąt tysięcy i że teraz naprawdę.
Nie, nie, że jakaś czy uwierzy.
Uwierz mi, że nie. Jeszcze nagrywamy, jeszcze nagrywamy ją.
Uwi- to brzmi lepiej. To brzmi lepiej.
Jesteś pewna?
No.
Pomyśl, do Grosseto trzeba i tydzień. To jest elegancko.
I tydzień, i tydzień, ale musimy dzisiaj już zapłacić piętnaście tysięcy złotych, bo tyle kosztuje wymiana części.
Co ty? Dobra. No. Nagrywam z daleka, żeby nas widzieli. Specjalnie robię teraz taką minę, że mamy tyle do roboty. Tyle do roboty i teraz tak gram, nie? Ocencie moje zdolności aktorskie, że Ania zobaczy, jak nagrywam dla was.
Zabierają y, samochód do Grosetta trzeba.
Znaczy nie zabierają, mogą zabrać jak chcemy.
Tylko że zabierają i to tydzień czasu będzie trwało, bo jakaś część trzeba ją pobrać, y, gdzieś tam ściągnąć i część kosztuje piętnaście tysięcy.
Cała elektronika w sensie, nie część, no tak gadasz.
Czyli musi, musimy dzisiaj już dać zaliczkę piętnaście tysięcy złotych.
A to zaliczka czy cała?
No jakby to ca-, bo on za coś tam musi, wiesz, ściągnąć jakąś część.
Całość, całość, całość. No w każdym razie to już kasa nie jest...
I
Byli już u mechanika?
Ka kasa, kasa nie jest ważna, po prostu chodzi o to, że siedem dni mamy w dupę, to jest najważniejsze.
no teraz
No i w Grosseto.
siedem dni w Grosseto będzie samochód, nie zadziałał.
Czyli było zwarcie, tak?
Tak. Dobra, żartowaliśmy, działa. Tak. <laughs> Także sytuacja opanowana. Mam nadzieję, cały czas jest taka niepewność, że może teraz znowu pójdziemy trzeci raz otworzyć i, e, i nie będzie działało, ale mam nadzieję, że będzie. E, moja głupota i szczęście, tak jak mówiłem. Kiedyś się zemści.